Zadanie trzynaste, czerwiec C K E dwa tysiące dwadzieścia pięć, egzamin ósmoklasisty. Pole powierzchni całkowitej sześcianu jest równe sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Objętość tego sześcianu jest równa i mamy cztery odpowiedzi do wyboru. Żeby poprawnie rozwiązać to zadanie, to potrzebna jest znajomość dwóch wzorów, a mianowicie wzoru na pole powierzchni całkowitej sześcianu oraz wzór na objętość też sześcianu. Wzór na pole powierzchni całkowitej jest następujący. P C jest równe sześć A do potęgi drugiej. Jeśli zapomnimy ten wzór, to możemy go sobie w miarę szybko wydedukować. Sześcian to oczywiście jest taka kostka Rubika, jak sama nazwa wskazuje, składa się z sześciu jednakowych ścian, a tymi ścianami są kwadraty. No i wymiary naszego sześcianu to A na A i na A, bo wszystkie krawędzie są tej samej długości, czyli skoro składa się z sześciu jednakowych kwadratów, no to mamy sześć razy pole kwadratu, a pole kwadratu to a do potęgi drugiej, czyli a do kwadratu. Jaki jest wzór na objętość? Objętość mamy policzyć. Objętość oznaczamy literką V i objętość sześcianu to jest A sześcian, czyli A do potęgi trzeciej. Czyli żeby obliczyć objętość sześcianu, musimy obliczyć długość krawędzi naszego, naszego sześcianu. Wiemy, że to pole powierzchni całkowitej wynosi sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych. Zatem to jest równe sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych. No i powstaje nam równanie do rozwiązania, czyli sześć a kwadrat równa się sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych. Najpierw dzielimy przez sześć, czyli a do potęgi drugiej będzie równe sto pięćdziesiąt dzielone przez sześć, piętnaście przez sześć to jest dwa, dwa razy sześć to jest dwanaście, odjąć pięć, odjąć dwa to trzy, tu się wyzeruje, przepisujemy zero, trzydzieści podzielone przez sześć to jest pięć, pięć razy sześć równo trzydzieści, odjąć to też się wyzerowało, czyli wynik dwadzieścia pięć. Czyli a do drugiej to dwadzieścia pięć, czyli a to będzie pierwiastek kwadratowy z dwudziestu pięciu, czyli a to pięć, dopisuję jednostkę centymetry. A to pięć centymetrów. Skoro mamy a, to można obliczać objętość a do potęgi trzeciej, to inaczej a razy a i razy a. Zatem objętość to będzie pięć centymetrów razy pięć centymetrów razy pięć centymetrów. Czyli pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych i jeszcze razy pięć centymetrów to będzie V jest równe dwadzieścia pięć razy pięć, można pisemnie albo można też w głowie. dwadzieścia pięć razy pięć, pięć razy pięć, dwadzieścia pięć, dwa dalej, pięć razy dwa, dziesięć, dodać dwa, dwanaście, czyli sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych.
Tyle wynosi objętość i taką objętość znajdziemy w odpowiedzi B i zadanie kończymy.